Okej, z tej strony Kraver, to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Fallout trójeczkę na kanale KraverGameplays. Teraz widzicie przed nami, yy, czytam sobie wiadomości różne. Yy, właśnie okazało się, że koło tego fortu, który widzieliście wcześniej, jest kwatera dowódcy. W środku, na samym dole była figurka broni. Yy, figurka ciężkiej broni, no, więc ta taka valut tech niebieska. W sejfie znalazłem, ją zaraz wam pokażę. A teraz czytam, co tu jest i właśnie czytam, że muszę mieć miernik ciśnienia pary, których mam mnóstwo, a nie jakiś tam dziwny ten. Dobra, mieszczę o to. Tu była ta figurka. Patrzcie, ile pieniędzy. Wow. W ogóle to wszystko było, wiecie? I nawet jakieś kody startowe. A to zwykły pistolet. Dobra, widzicie, tu w ogóle można wejść chyba do tego, ale nie mam klucza. Niestety.
Czego potrzebujesz?
Dobra, e, wiesz co? E, dam ci trochę rzeczy, bo mam za dużo ich. Masz baterię rozszczepieniową. Okej. Wiecie, ludki, zapiszę teraz. E, to będzie odcinek taki typowy for fun, czyli stworzę karabin kolejowy i postrzelam trochę do ludzi w Megatonie, co? Co wy na to? Czyli lecimy teraz, widzicie? Kule, miernik ciśnienia pary, baterię rozszczepieniową szybko. E, więc lecimy do Megatona. Gdzieś tu będzie. Tu jest Megatona. A potem jak postrzelamy, to pójdziemy sobie na chwilę do Paradise Falls, zobaczyć, co tam jest. A, albo pójdziemy do... co mamy ten? Mm, Nuka Quantum. Mam już trzydzieści pięć Nuka Quantum, więc nie muszę, wiecie, łazić i tam szukać je dalej. Mogę do tej babeczki śmiesznej iść, fanki Nuka-Coli Quantum. Zobaczymy, co się stanie.
Dobrze cię widzieć.
Ciebie też dobrze widzieć. A ja w ogóle jestem w tej grze takim skurczybykiem, bo mam bardzo dużo negatywnej karmy przez kradzieże.
Jego chwała oślepi wszelkie oko. Jego gromowy głos.
Co prawda za zabicie pal tych dobrych ludzi, do, złych postaci i zbieranie ich palców dostaję pozytywną karmę potem, jak oddam te palce. Ale na razie się tym nie będę przejmował, jest w ogóle pełnie ciemno dla was już, bo mi też oczy bolą, więc na chwilę wbijemy do domku.
Dobra, tu też chyba może być ciemno. Spadaj, czopie. I teraz tak. Yy, potrzebuję kulę. Baterię szczepieniową mam. Na K, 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 K. Kula. Weźmy tak z dwie kule, ok. Eee, miernik ciśnienia pary. Wow, tego mam sporo. To, to nawet zrobimy... Ok. Jeszcze weźmiemy kilka kul. To zrobimy kilka tego, wiecie? Bo potem będziemy nie musieli naprawiać tego. Eee, wszystkie baterie rozszczepieniowe, jakie mamy, weźmy. I szybkowary. Na S. O! Jest szybkowar. Tylko mam trzy, ale wiem, że zbierałem wcześniej szybkowary, więc ty będziesz miał. Szybkowary pewnie miernik ciśnienia pary wytwarza niesamowite ciśnienie, potem na kuli jest ten. No coś tam musi być. Wymienię ze sprzętem. Dawaj baterię. Aparat korekcyjny, karton. Gdzie on ma odkurzacz? Odkurzacz też do czegoś był, nie pamiętam do czego. Okej, a szybkowary trzymamy. Terpentynki, złom i środek. Musimy mieć ten jad, jad, jad tego, jad skorpiona.
Podążaj.
Radio skorpiona, bo wtedy zrobimy sobie pistolet strzałkowy. Dobra. I co teraz tam chcemy? Strzelbę kolejową. Jeszcze jedną. Jeszcze jedną. Jeszcze jedną. Jeszcze jedną. Okej, nie mamy manometru pary. Okej. Teraz tak, podkładamy wszystko, co nam niepotrzebne. Brudna woda. A, tu nie powinienem brudnej wody wstawiać. Dobra, karabin kolejowy dwadzieścia dwa. Wow, to będzie hardcore, wiecie? Już czuję to. Ale ciężki jest. Ale patrzcie, jaki jest mocny. Dobra, karton papierosów nie muszę, końcówka węża, kule wszystkie. Ile mam amunicji do strzelby, loftki. W ogóle śmieszna nazwa, loftka. Moduł sensora. E, odkurzacz. Ostrze kosiarki. Pancerz bandyty to nie. Pistolet lakierniczy, pistolet maszynowy, popielniczka, przewodnik, pudełko detergentu, skórzany pas, spluwy i kulki, stealth boy, steampunk, ojejku, już moment, zaraz będziemy się bawili, super klej, szachownica, terpentyna, szybkowar, złom, Światełko, żelazko. Teraz tak. Yy, tu są chyba ten... A, kartony papierosu zabiorę na sprzedaż. Yy, jest miernik ciśnienia pary. Sporo tego nawet jest. Widzicie? Dużo tego jest. Ale mniejsza o to. Yy, pale kolejowe. Patrzcie, pięćset dwadzieścia. Wow. Yy, ale mniejsza o to, idziemy odłożyć co nieco. Moment, moment, zaraz się zabawimy, obiecuję wam. Yy... Kartony papierosu to ja nie chcę. Gdzie są te wszystkie pancerz bandyty z pustkowi? To zaraz idzie na sprzedaż, ale chcę odłożyć tą, tą ostatnią. O, to. Tutaj odłożymy ten... Ojejku. Już moment. <laughs> Ogarnę. Nuka Quantum. Widzicie? Mam już trzydzieści sześć sztuk. Więc zaraz będzie można ogarnąć to wszystko. Pojemnik z krwią. Dobra. Wyjście.
Nie podoba mi się to miejsce.
Ojejku. Bawimy się sprzętem.
Bardzo dobrze.
E, dostaniesz teraz tak, mysio, pysio. Kurde, ile tych karabinów dostaję. To dostaniesz. Chcesz snajperkę? A masz snajperkę i masz do niej amunicję. Zobaczymy, może postrzela trochę. Eee, masz pancerz ban tego bandyty z pustkowi. Masz tego rozpruwacza, którzy używają tamci. No i chyba wszystko. Wyjście.
Podążaj.
Masz snajperkę? Nie, jednak snajperki jeszcze nie używa, jest dla niego za słaba. Ale naprawimy mu ją. Hmm. Czy tu możemy coś schować, żeby tego nie nosić? Karabiny kolejowe pochowamy. No, widzicie, jak ładnie idzie nam? Dobra, nieważne. Wyjście. Teraz tak, yy, zapiszemy sobie grę. No i wychodzimy z megatony. Oj, poczekamy chwilkę, bo wam się nie będzie podobało, że to jest tak ciemno.
Karabiny kolejowe są fajne, ponieważ można kogoś przyszpilić do ścian na przykład. Nie wiem, czy to jest przyklejenie, tak, bo przebicie go i przyszpilenie do ściany, czy dodatkowo jeszcze tam go ucina go głowę, czy, mu to go, czy to go zabija po prostu. Patrzcie, jak to wygląda śmiesznie. Wow.
Bandyta!
<laughs> Wow. Fajne. <laughs> Ale czat, co nie? A ty jakiś dziwny masz pozę. Hm. Oj, na, Maja. <laughs> Ten się pojawił. O, ciebie zawsze chciałem. Crown Lea. Masz wnuczki, żebyś nie uciekł mi. Mhm. Dobiję. Nasz kumpel go. Masz, braminie. Gdzie jesteś tam? E, dobra, Jericho. Kiedyś chciałem cię wynająć. W ogóle jakby ciuchcią jechał, co nie? Hmm. O, jak dostał. <laughs> Tylko dwa, dwa, dwa punkty doświadczenia z takiego kogoś. A w tego forcie Banisher dostawaliśmy za każdego bandytę prawie pięćdziesiąt pięć. Naprawdę ciężcy byli. O, Lukas. Dawaj kapelusz. Patrzcie, jak uciekał przed tymi strzałami.
Co ja w ogóle w niego nie, nie celuję? Z tego cacka? Hm. O, patrzcie. <laughs> Kurde, znów skądś gdzieś. Jest. Uda się? Już wiem, czemu tak ciuchcia chodzi. Uuu. Sorry. <laughs> Spoko. A się ładnie układają. Tym kim jesteś? Jericho. O, tam ktoś jest. Jericho, musimy go pocisnąć, skoro tam jeszcze jest. O, jest tam, na górze, widzę go. To jest dziecko? Nie, to nie jest dziecko, tak to bym się nie wyświetlał na, na radarze. Ach, dla ciebie będzie specjalny strzał. Hm. Ty myślisz, że, że uciekniesz?
To ja, dzieciaki, mówię do was ze swojego ufortyfikowanego bunkru jego piekieł.
Otwieramy ogień!
Nowa, już jesteś negatywna do mnie. Nie radzę. Moriarty?
Tamtych okolic.
Też nie radzę.
Pamiętajcie, w domu jest
Pięknie.
Dzięki za to, że mnie słuchacie, dzieci. To Free Dog, a słuchacie właśnie Galaxy News Radio.
Gdzie jest ten gul?
Jesteśmy radiem Wolne Pustkowia. Jesteśmy tu dla was. A teraz czas na super ważne ogłoszenie publiczne.
Zigolaka, patrzcie.
Teraz rada dla wszystkich chłopców i dziewczynek, których kusi szabrowanie ruin śródmieścia Waszyngtonu.
Haha. Nic nie widzieliście.
Widzicie, dzieci, te Frankensteiny mogą rozerwać was na kawałki brutalnie i okrutnie, jeśli macie szczęście.
Gdzie jest ten gul? On uciekł?
Według większości naszych raportów supermutanci wolą chwytać swoje ofiary i zaciągać je, hmm, Bóg wie gdzie. Uznajcie się za oficjalnie ostrzeżonych.
Hmm, hmm.
A teraz trochę muzyki.
No cóż, powiem wam, że nie wiem, gdzie ten gul uciekł. Może leży do podziemia. To by było fajne. O Jezu, pełcz. A, z kibla pić wodę. No cóż, chyba nam się udało co nieco. Tu jest Moriarty, tu jest Nowa. A patrzcie, da się ją złapać. O, przysie malutka tutaj, ładnie. Okej. Chodź, Moriarty. O, jaki słodki widoczek. O. O, żeby wam było do twarzy. Okej. O! Słyszałem dźwięk kobiety. Ostrożnie? Wszystkich wybiłem, a ty ostrożnie? <laughs> O, o, jak się wygięłaś. <laughs> Wiem. Nie powinienem. Klucz do domu, do, e, klucz do domu Lucy West, wiewiórka na patyku. Okej. Dobra, wychodzimy stąd. E, o! Tam jest jeden. Patrz, jak leci to pięknie. Taki kołek. I go ominął. Mimo że tak pięknie leciał. On, nie wiem, ile to chyba osiem tych kołków wkłada, czy ile? Gdzie chciałem wejść? Do Mori, Mo, Moiry. Mel. Tyle razy tego Mela spotykaliśmy, kojarzycie? Zawsze gdzieś leżał. Więc to jest nazwa własna, czy co? Mm. Ojejku, przepraszam, muszę się wyciągnąć. Ojej. Ojejku. Moira, nie uciekaj, chodź tu, chodź teraz ja. Ja chcę zrobić eksperyment na tobie. Niunia, chodź tu. Moira. Nie chcę cię zabijać.
Mam cię! Nie!
Gdzie ty, Moira, jesteś? Charon, gdzie ty jest Moira? Gdzie ty ją widziałeś? Widziałeś ją gdzieś? Hmm, zapaliłem światło. Ale wiecie, Moira mi spieprzyła. Osadnik z Megatony, osadnik z Megatony. Ten Mel coś miał przy sobie? Łe, taki po prostu. Groźnie wygląda. Dobra, Moira uciekła. No, to chyba dużo już się nie pobawimy. Tu ktoś jest, z kim mógłbym porozmawiać? Charon, przyjmij to. <laughs> Eee, ale dajesz radę, Charon. Załóżmy, że mi się wymsknął pocisk. O, popukał trochę, normalnie jak rosyjska broń. Ale czy będzie taką broń stworzyć? Fajne. Jak to wygląda w ogóle z przodu? Jak tak trzymam, to takie coś. A teraz jak strzelam niby. Hehe. Dobre, podoba mi się to. Sztokholm. Chodź tu, Niuniek. Kurde, trzeba z wyprzedzeniem strzelać, widzę. W ogóle widać, jak to leci, widzicie? Nie wiem, czy to będziecie widzieli. O, widzicie ten kołek? Patrzcie. Te kołki jak wyglądają. No, takim czymś dostać. Charon, da się cię przyszpilić? Sorry, spróbuję. Ten łeb. Widzę, że dużo, dużo nie robi. Dobra, przeładuję. Ale chyba Charon nie chce. O, i on też zabił. Jen Stahl. Kombinezon Red Racer. Kurde. To będzie ktoś? E, w klatę, żeby chyba przyszpilić. O, nie udało się. Ojejku, jejku. O, dostał.
No, szukamy, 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 Charon. Gdzie on jest? A, czekaj, to ja ci tu pokażę. Że się nie powinno strzelać. Hmm. No. U. <laughs> I teraz go dobije Charon w klatę. W głowę ty, Charon, strzelasz, widzę. I jeszcze Charona na dzień do widzenia. Dobra. Charon, jaki koks, widzicie? Charon, Charon, Charon. I teraz tak. Jeb. Choja. O nie, Charon, Charon, nie bij mnie, nie bij, nie bij, nie bij. Zabił mnie Charon, dobra. Cóż, to by było na tyle. Dalej nie gram. Hmm, chciałem wam pokazać, jak wygląda karabin kolejowy i jak się wycina megatonę. Taki typowy for fun. Mam nadzieję, że wam się podobało. Z tej strony był Kraver. Zachęcam do subskrypcji i komentowania i lajkowania. Trzymajcie się.